Czy łatwo być młodym przedsiębiorcą? Czy mimo braku doświadczenia uda się zarządzać zespołem? Jak to zrobić? O tym właśnie będziemy rozmawiać przy kawie. Ja już swoją mam, a wy? Dobrze mieć wsparcie, więc oglądajcie i słuchajcie. Zapraszam serdecznie. Katarzyna Dowbor.
Cześć, Krystian Galusik, jestem przedsiębiorcą z Ostrowa Wielkopolskiego. Uff, świetnie, lepiej się mogłem nie czuć. <laughs> Nie jest źle, najgorsze gardło. Bardzo, bardzo, nigdy chyba nie byłem tak gotowy jak teraz. <laughs> Nie mogę się doczekać. <laughs>
Jest z nami Krystian, który na pewno udowodni, że dobrze mieć biznes w małym mieście.
Tak jest, dzień dobry, witam serdecznie z tej strony Krystian Galusik. <laughs> Bardzo mi miło.
Krystianie, w jakim mieście mieszkasz?
W Ostrowie Wielkopolskim.
I jak długo masz żabkę?
Od ponad trzech lat.
O, czyli byłeś bardzo młodym człowiekiem, jak zacząłeś ten biznes.
No, w wieku dwudziestu trzech lat zacząłem już prężnie uczestniczyć <laughs> w sieci Żabka.
To bardzo wcześnie. Czy to był dobry pomysł?
To był najlepszy pomysł, jaki mogłem podjąć i mówię to z czystym sumieniem.
Mhm.
Tak, naprawdę na tamten moment nie wyobrażam sobie lepszego biznesu pod względem finansowym, organizacyjnym i jakby całą otoczką i ludźmi, którzy w tym świecie przebywają. To była naprawdę bardzo dobra decyzja i tak podjąłbym to jeszcze raz i cały czas mówię, że zróbmy to jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz.
A jak to się stało, że w ogóle się dowiedziałeś, że możesz być franczyzobiorcą?
Um, To jest w sumie śmieszna sytuacja, bo moja mama wcześniej prowadziła sklep.
Mhm.
Też spożywczy, więc tak, byłem mniej więcej obyty, jakby to był sklep swój, <laughs> więc po towar trzeba było jeździć samemu, reklamę trzeba było zrobić samemu.
Czyli byłeś obyty.
Z kolei dowiedzieliśmy się przez maila. Moja mama dostała maila i dostała propozycję otworzenia własnej żabki i zaproponowała to mi. Bo mówi, Krystian, daj spokój, ja już e, nie chcę mi się, to nie są te lata, żebym jeszcze wchodziła w kolejny biznes. Mówię, czy ty w to pójdziesz? A ja mówię, okej, ale musisz mi pomóc. To jest był jeden, jedyny warunek, który, który jakby prze, przeważył na tym, że wziąłem żabkę, że pomogła mi w tym mama, nie?
Mhm.
To, to jakby było głównym clue tego programu.
Mhm. A jakie miałeś plany przed żabką na życie? Miałeś jakieś plany?
<laughs> Przed żabką z wykształcenia jestem technikiem pojazdów samochodowych.
Mhm. O, <laughs> ciekawostka.
<laughs> Co, co śmieszniejsze, w życiu bym nie powiedział, że będę żabkowiczem, że będę franczyzobiorcą. No a tu taka niespodzianka i naprawdę bardzo miła niespodzianka. I mówię to z czystym sumieniem.
Mhm.
Jesteś aktywnym człowiekiem, chodzisz na siłownię, masz jakieś swoje hobby, sporty, starcza ci czasu?
Mhm. Tak, zdecydowanie. E, dużo osób mówi w momencie, kiedy masz swój biznes, swoją działalność, to nie starcza ci na nic czasu. Totalnie tak nie jest. Wychodzę z założenia, że starczy nam na potrzeby, nasze zachcianki, nasze hobby, nasze pasje. Trzeba go tylko dobrze zorganizować.
A pamiętasz, jak to było na początku? Bo to nie jest tak, że ten biznes się sam rozkręci.
O, nie.
Ty musisz w niego włożyć serce.
E, pamiętam, miałem otworzy- otwierać się osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. E, no i w sumie było wszystko fajnie, pięknie, ładnie.
Czyli byłeś już po szkoleniach, po tych wszystkich przygotowaniach i tak dalej.
Tak. Dokładnie tak, byłem po szkoleniach, e, byłem wdrożony już, że tak powiem, w sieć, bo miałem też znajomych franczyzobiorców, którzy jakby bardzo dużo mi pomogli. Mm, osiemnastego grudnia e, wchodzę do sklepu, no a po kostki wody, nie?
Hmm, zalało cię.
<laughs> Zalało mnie.
Ale co się stało?
E, kran był źle przykręcony, e, kurek od wody nie był zakręcony, e, główny jakby zbiornik wody nie był, nie był zakręcony, no i wszystko się wylało na sklep.
Pion.
Więc osiemnastego grudnia przedłużyło się to na dwudziestego trzeciego grudnia.
Ale sam sprzątałeś?
Nie, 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 nie. Tutaj akurat e, dzięki franczyzie, dzięki Żabce, tak naprawdę oni pomogli mi to, jak to mówiąc, tak, ogarnąć, uratować, bo no samemu no nie byłbym w stanie nawet tego sprzątnąć, nie?
Uratować. Czyli zgłaszasz, że jest problem do Żabki.
To jest... Tak, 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 tak. Tak, dokładnie, dokładnie.
Mhm.
W momencie, kiedy cokolwiek się nam wydarzy, kiedy przecieknie nam sufit, kiedy zepsuje się kasa, kiedy zepsuje się kawomat, tak naprawdę wystarczy zrobić zgłoszenie na C W F-ie, poczekać parę dni, niektóre, w niektórych przypadkach nawet nie trzeba czekać, bo przyjeżdżają osoby odpowiednio wykwalifikowane do tego, tego samego dnia i mamy po sprawie, nie? To jest, to jest właśnie e, też główny współczynnik, dlaczego franczyza Żabki, a nie własny sklep osiedlowy, tak jak my to mieliśmy.
Mhm.
<laughs> To było...
Ale ty masz porównanie, prawda? Bo ile lat mama prowadziła takie osiedle?
Tak, to jest idealne. dziewięć lat.
Dziewięć lat, czyli widziałeś dziewięć lat zmagania <clears throat> mamy, a, a z, widzisz teraz, jak to w twoim przypadku wygląda.
Tak jest. Tak, tak. Tak, sam osobiście jej pomagałem i sam osobiście czasami nawet po towar jeździłem, <laughs> więc, więc wiem naprawdę, jakie to jest wyzwanie, jak bardzo trzeba być zorganizowanym, żeby, żeby to wszystko zrobić, nie? Żeby to było na najwyższym poziomie. Naprawdę jest taka, że no sami prowadząc, nie, nie mając jakby sztabu osób, gdzie jest to na przykład w Żabce, nie mając sztabu osób nad sobą, które, które w razie czego nam pomogą, jeśli coś się wydarzy, chociażby z tą wodą, no to nie będzie to działać tak, na ile ja bym chciał, żeby działało, nie? Dlatego, dlatego akurat Żabka.
Mhm. No to jest bardzo ważne, co powiedziałeś, bo myślę, że wiele osób sobie nie zdaje sprawy, jak ważna jest taka pomoc, prawda?
Tak, tak. Według mnie jest to tak naprawdę jedna czwarta całego biznesu, którym się otaczamy, to jest właśnie pomoc, pomoc osób zewnętrznych, typu logistyka, typu centrum wsparcia, typu pomoc partnera do spraw sprzedaży, menadżera i całej rzeszy ludzi, którzy jeszcze nam pomagają.
Mhm. Mhm. E, czyli udało ci się w końcu otworzyć tę Żabkę, bo to jest jakby istotne.
Tak, udało mi się otworzyć.
E, właściwie na święta ją otworzyłeś, prawda?
Tak, dosłownie dzień przed świętami właśnie klienci przychodzili i tak wchodzili do tego sklepu, patrzyli i mówi, nie, my nie na zakupy, tylko zobaczyć, jak tutaj wygląda.
Czy sobie poradziłeś, młody człowieku?
<laughs> Tak, tak, byli w ogóle bardzo w wielkim szoku, że w tak młodym wieku postanowiłem podejść do, do dość ciężkiego biznesu, bo nie można nazwać to łatwym biznesem, bo jest to dość ciężki biznes. Te pierwsze dwa, trzy miesiące to <laughs> siedziałem na kanapie i mówię, Matko Boska, co ja zrobiłem, nie?
Co ja zrobiłem?
Ale to było na takiej zasadzie, że em, drobne potknięcia, które tak naprawdę z perspektywy czasu, jak na to patrzę, nie miały totalnie znaczenia i nie miały wpływu na moją przyszłość, nie?
<laughs> No. Ale bałeś się, że będą miały.
Bo strasznie, strasznie, strasznie się bałem. Bałem się w momencie, kiedy klient przyjdzie do mnie i e, będzie chciał zwrot jakiegoś produktu i co ja mu wtedy powiem? I będzie takie, a, a co ja mam powiedzieć? <laughs> Nie wiedziałem, jak sprawię się w roli szefa tak naprawdę, bo, bo no jednak mówię, ze względu na swój młody wiek, yy, no wcześniej wiadomo, pomagałem mamie, ale to tak naprawdę co to był za interes w momencie, kiedy ty już jesteś tym szefem i ty masz na głowie pracowników, masz na głowie całą firmę, masz na głowie to, czy będzie towar, czy go nie będzie.
Mhm.
No jest to dość spore wyzwanie, ale tak jak mówię, no nie zamieniłbym, na, na, nie zamieniłbym tego na jakikolwiek inny biznes i mówię to z czystym sumieniem, naprawdę.
A jak to robisz, że masz szacunek wśród pracowników? Mimo że jesteś często od nich młodszy.
Jeśli chodzi o szacunek, wydaje mi się, że to nie jest, e, to nie jest sprawa, kwestia wieku, tylko kwestia tego, jakie mamy podejście do ludzi.
Kwestia wieku.
Bo dużo osób podchodzi bardzo zero-jedynkowo do niektórych, niektórych spraw. Ja zazwyczaj patrzę na świat w różowych okularach, nie tych czarno-białych, bo nie wszystko jest zero-jedynkowe. Staram się podchodzić do swoich pracowników. Akurat u mnie jest to trochę inny przypadek, bo ze mną pracuje praktycznie cała rodzina, moja mama i moja ciocia. Więc, więc no wiadomo, są jakieś zgrzyty, jak to wszędzie, tak?
Super. Jak to w rodzinie.
<laughs> Jak to w rodzinie, ale, ale naprawdę dużo, dużo im zawdzięczam. Więc, więc wydaje mi się, że tutaj jest podwójne wyzwanie pod tym kątem, że trzeba oddzielić tą sferę prywatną, rodzinną do tej sfery zawodowej.
Mhm.
To też jest dodatkowe wyzwanie, bo mamy też jeszcze jedną dziewczynę. Się śmieję, że to jest taka moja druga mama. <laughs> też, też zawsze pomaga. No ja mam akurat to szczęście, że w moim życiu pojawiały się same dobre osoby. Nie miałem jakby w moim otoczeniu kogoś złego, kto by mi nie wiadomo jak źle życzył, więc miałem tą przyjemność, że przyjaciół, narzeczoną, rodzinę mam na najwyższym poziomie. O, nie wiem jak to nazwać, na nic innego bym ich nie zamienił.
<laughs> Pięknie nazwałeś, pięknie.
Na nic innego bym ich nie zamienił, nie? To są, tak naprawdę to jest w momencie, kiedy wchodzimy w jakiś swój biznes, w jakieśkolwiek interesy, jakkolwiek można to nazwać, to bardzo ważna jest pomoc, tak, wsparcie.
Mhm. Wsparcie.
Wsparcie drugiej osoby, tak jak w moim przypadku narzeczonej, Patrycja, pozdrawiam, <laughs> mojej, mojej mamy, mojej babci, tak naprawdę moich przyjaciół. To, to są osoby wszystkie, które też przyczyniły się do mojego sukcesu i to, że jestem w tym miejscu, w którym jestem. Naprawdę to jest aż niemożliwe, ale tak jest.
Krystian, a w którym miejscu jesteś?
W którym miejscu jestem?
No, co, co, co jeszcze planujesz, co ci się już udało zrobić przez te trzy lata? No bo to nie jest taki wielki czas, aczkolwiek w twoim wieku to jest ważny czas.
Przede wszystkim udało mi się otworzyć swój biznes. E, dzięki Żabce e, zrobiłem prawo jazdy na motor, spełniłem się, kupiłem sobie motor, tak, <laughs> kupiłem, zawsze chciałem to zrobić, kupiłem sobie swój wymarzony motor. E, zacząłem budowę domu, tak, e, więc wychodzę z założenia, że, że jest to też spore wyzwanie, ale takie, któremu pod...
Super. Ale nie boisz się tego?
Nie, totalnie nie. Przez, przez Żabkę ja się śmieję, że przez Żabkę nie boję się już niczego. <laughs> Ale w tym pozytywnym znaczeniu.
I to, ja bym to inaczej powiedziała. Dzięki Żabce. <laughs> Dzięki Żabce nie boisz się niczego.
<laughs> Albo, albo dzięki Żabce. Nie, powiem szczerze, że naprawdę e, ja zawsze mówię, że Żabka to jest takie moje drugie dziecko, o które zawsze będę, będę dbał i nie wiadomo, co by się nie wydarzyło w moim życiu, nie wiadomo, czego człowiek by się nie dorobił, to, to zawsze gdzieś będzie w moim sercu i do końca życia i jeszcze jeden dzień dłużej będę chciał to prowadzić. <laughs> Naprawdę.
Będziesz pamiętał o tym. To fajne, wiesz?
Mówię, mówię poważnie.
To bardzo fajne, co mówisz, bo to znaczy, że ty naprawdę jakby oddałeś całe serce temu biznesowi.
Tak. Tak, tak. No, podchodzę do tego naprawdę z, z wielką pasją. Zwłaszcza, że no mówię, te początki były ciężkie, tak? Bo, bo w każdym biznesie początki są ciężkie. Nie będzie łatwego biznesu. Nie ma nawet takiej opcji.
Znaczy nie zrobi się biznesu, jak będzie za łatwo.
Oczywiście, że tak. Nie? Nawet y, ja sobie zawsze powtarzam też taki, y, taki fajny cytat. Y, im cięższa walka, tym wspanialsze zwycięstwo. I to jest, i, i, i próbuję się jakby całe życie tym kierować i, i chyba mi się to udaje.
To prawda. Wiesz co, że chyba jak ci za łatwo coś przychodzi, to nie doceniasz, nie szanujesz.
<laughs> Nie, to nie, nie czuć, nie czuć tego smaku, takiego zwycięstwa, <laughs> nie wiem jak to nazwać, ale tak jest.
Tak. Smaku, tak.
No, wydaje mi się, że y, aktualnie y, w tym położeniu, w którym jestem teraz, mając dwadzieścia sześć lat, mogę z czystym sumieniem, powie- z czystym sumieniem powiedzieć, że jestem szczęśliwym człowiekiem.
Jesteś szczęśliwym człowiekiem. Czy człowiek szczęśliwy może to szczęście dać innym?
Wydaje mi się, że człowiek szczęśliwy zaraża innych swoim szczęściem. E, przez to świat jest lepszy. <laughs> Wydaje mi się, że e, tak naprawdę każdy jest szczęśliwy, tylko musi to szczęście w sobie znaleźć.
O.
Tak, i uświadomić sobie, że małe rzeczy to naprawdę w nie- niektórych przypadkach ogromne szczęście, nie?
Uświadomić sobie.
Ja mówię i będę to powtarzać, że życzę każdemu, żeby spotkał y, takie osoby, jakie ja spotkałem na swojej drodze. Mówię o przyjaciołach, y, o narzeczonej. No rodziny nie spotykamy, ale wiadomo, żeby wszyscy mieli takie same, takie same racje, tak, partnerzy biznesowi, mówię tu o partnerach do spraw sprzedaży, menadżerach, mm, wszystkich tak naprawdę osobach, z którymi miałem styczność przez Żabkę.
Ale też udana. <laughs>
To są naprawdę świetni ludzie, nie? To są ludzie, którzy naprawdę dużo ci pomogą, bezinteresownie. U nas w sieci nigdy nie spotkałem się z taką sytuacją, że ty tak nie rób, bo będziesz lepszy ode mnie, nie? Bo, bo wiem, że, że takie praktyki w niektórych biznesach są traktowane, bo dużo przyjaciół mówi mi, gdzie na niektórych stanowiskach pracuję, że jest ta konkurencja. Nie wiem, po co jest tak, wyścig szczurów, takie, takie błędne koło niepotrzebne, totalnie tego nie, nie jestem w stanie zrozumieć.
Wyścig szczurów to nazywam. Mhm. Mhm.
Yy, tutaj tego nie ma.
E, planujesz ślub?
A, planuję?
<laughs>
Planuję, ale to nie będę za dużo mówić, bo, bo Patrycja będzie na mnie krzyczeć.
Nie, ja, ja nie. <laughs> Ale czyli ma być rodzina, ma być to wszystko przygotowane.
<laughs> Tak, dokładnie, dokładnie.
Jeździcie trochę po świecie? Jeszcze nie.
Jesteśmy, nie, jesteśmy strasznymi domownikami.
A, domatorami, tak.
Tak, domatorami, tak, tak. Siedzimy, <laughs> siedzimy głównie w domu, oglądamy seriale, chociaż nie ukrywamy też tego, że lubimy sobie od czasu do czasu gdzieś pojechać na dwa, trzy dni góra, no bo tydzień to już jest za dużo, nie? Tydzień to już, ja to teraz pamiętam, poje...
Tęsknisz za Żabką.
Ale to wie, wie pani co?
<chuckles> Tak?
Tak, tak, wie, wiesz, że tak jest.
Naprawdę? <chuckles>
E, rok temu poleciliśmy do Grecji. Dwie godziny w samolocie, my już dość. No nie, no niech to się kończy.
Już chcemy do domu.
O Jezu, proszę, niech to się kończy. Dojechaliśmy na miejsce, rozpakowaliśmy się, usiedliśmy. Pamiętam, bo poleciliśmy na pięć dni. No już był ten trzeci, czwarty dzień i takie patrzymy się, patrzymy się na siebie i Patrycja, no ja też bym już wracała. Ja mówię, no ja też. I to jest takie, że yy, odnośnie właśnie Żabki, yy, to tak naprawdę przez te trzy dni yy, Patrycja, moja narzeczona, na mnie krzyczała, mówi, zostaw już ten telefon, nie siedź na tym telefonie.
A.
Ja mówię, ale, ale ja nie potrafię, nie potrafię, jestem, jestem nie pracoholikiem, ale po prostu no, nie potrafię jakby zostawić tego sobie samopas.
Sprawdzam. Spra- mhm.
Nie potrafię, że ktoś inny, mimo że mam tam rodzinę, więc nie mam tak naprawdę o co się martwić, a mimo wszystko siedziałem w tym telefonie i patrzyłem, czy wszystko jest na pewno okej, nie? Czy wpłaty do banku są, czy, wszyscy, czy cały towar jest zamówiony, czy wszystko jest tak jak należy, nie?
Czyli ta Żabka to jest taka twoja pasja.
Tak, tak, totalnie. E, śmieszniejsze jest to, że w tym momencie nie traktuję tego jako pracę, tylko jako pasję.
Mhm.
A wiadomo, pieniądze są jakby kwestią poboczną. To jest Też, też tak, oczywiście, że ułatwiają życie.
Ale ułatwiają ci życie.
Nie można powiedzieć, że nie ułatwiają, bo tak naprawdę no, każdy gdzieś z perspektywy czasu patrzy na ten pieniądz, tak?
Znaczy, żeby mieć poczucie bezpieczeństwa, bo ja myślę, że to jest troszkę takie poczucie bezpieczeństwa, kiedy pewne rzeczy możesz, na pewne rzeczy możesz sobie pozwolić, czy, czy, czy możesz się wspomóc, prawda, w momencie, w którym e, e, cokolwiek się dzieje.
Tak. Tak, tak, to daje mega duże poczucie bezpieczeństwa. Mhm.
Czy masz e, takich już e, zaprzyjaźnionych, bo mówimy o biznesie w małym mieście, to jest małe miasto, ale bardzo piękne, e, bo znam.
Mhm. <laughs> Dziękuję. <laughs> Pozdrawiam cały Ostrów Wielkopolski.
E, tak. E, e, czy masz już tych swoich stałych klientów, takich, którzy zawsze do ciebie przychodzą?
<laughs> Ojejku, tak. Tak, tak, jest, jest yy, rzesza klientów, którzy mimo że mają tak naprawdę obok sklep, który już prężnie działa parę, parę lat, to i tak decydują się przyjść do nas, bo zawsze twierdzą, a to zawsze te panie miłe, a to taki młody, fajny ten kawaler. <laughs> Więc, więc e, mamy takich, znaczy my też podchodzimy do klientów, e, jak jakby oni byli z naszej rodziny.
<laughs> Ale y, wiedzą na przykład, y, y, jak tam mama, ciocia mają na imię i tak dalej, tak?
Wow, to oni już wiedzieli na początku. <laughs> Ja bym nie wiedział, oni by wiedzieli już.
<laughs>
<laughs>
Opowiadałeś o tym, że bardzo lubicie być z narzeczoną u siebie, więc myślę, że ta budowa domu to jest, to jest bardzo ważne, bo to jest to miejsce, które będzie dla was taką, takim zamkiem, taką twierdzą.
No tak, na, na ten moment to jest takim priorytetem w moim życiu. E, I się śmiałem, że w momencie, kiedy już będzie dom, to będzie wszystko. <laughs> Już tak naprawdę więcej do, do szczęścia nie, nie będzie potrzebne. E, tak, tak, tak.
Czyli masz na co pracować.
Naprawdę wszystko, cała moja praca e, opiera się tak naprawdę tylko i wyłącznie, wyłącznie na tym. E, to jest takie marzenie, które zawsze chciałem spe- spełnić od tak naprawdę najmłodszych lat, piętnaście szesnaście lat miałem, zawsze wszyscy się ze mnie śmiali, że a ja bym chciał mieć takie auto, ja bym chciał mieć taki zegarek, a ja mówię, a ja bym chciał mieć dom, nie?
Mhm.
<laughs> I, i powiem szczerze, że Żabka po trzech latach jak najbardziej, jak najbardziej dała mi możliwości, żeby, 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 żeby to mieć.
Żeby to marzenie mogło się kiedyś spełnić.
Tak, tak, jak najbardziej, jak najbardziej.
Jak myślisz, kiedy skończysz budowę tego domu?
Półtorej roku, dwa lata.
Mm.
Jakoś, jakoś tak, tak. Chcemy też, tak, tak, chcemy jakby mieć wszystko dopięte na ostatni guzik.
Masz projekt, wszystko?
W sensie ja to może jeszcze jestem taki, że o, to zostaw tak, no ale u narzeczonej to nie przejdzie, nie?
Mhm.
To nie, to musi być zrobione na, na zicher, <laughs> musi być tak i koniec. Nie ma, nie ma dyskusji, nie?
Taka kuchnia i nie ma rozmowy.
<laughs> Tak, tak i koniec. Mówię, dobra, okej.
<chuckles> I musisz na to zarobić.
Mówię, chociaż pozwól mi łóżko wybrać.
<laughs>
<laughs>
To ładne. Słuchaj, ja myślę, że, że to dobrze wróży, bo ty jesteś na tyle młodym człowiekiem, że naprawdę jeszcze wszystko przed tobą. E, to jak już wybudujesz ten dom, to musisz jakieś inne, e, priorytety mieć. Ja myślę, że może, e, taka kariera w Żabce, czyli być trenerem, być, e, e, ko-, takim coachem, taką osobą, która zdobywa nagrody, e, rozwija się.
Tak naprawdę trzynastego lutego zostałem as- ambasadorem marki. Jednym z wielu, ale zostałem.
Ale zostałeś, no to jest początek drogi.
Tak, to jest, to jest jakby początek takiej e, mojej drogi. E, mega jestem z tego dumny. Dziękuję osobom, które też się do tego przyczyniły, no bo bez nich to wiadomo, nie byłoby mnie w tym, w tym miejscu, w którym jestem. Mogę z tobą, Kasiu, porozmawiać. Dla mnie to już też jest wielki zaszczyt, <laughs> no bo taka jest prawda.
<laughs>
Mało osób, które ma taką możliwość. No a mi się to udaje, nie? A co będzie dalej w przyszłości? No nie wiem. To jest jedna wielka niewiadoma.
Ale wiesz co, ale powiem ci, Krystian, że ty masz taką fajną energię, wiesz, taką fajną energię, która się ludziom udziela i to jest bardzo ważne, że, e, e, dajesz coś i dostajesz, bo jak ktoś ma dobrą energię i ma w sobie taką, e, taką, taki uśmiech i taką radość, to też dostaje dużo od życia.
Tak, powiem szczerze, że no, świat już jest, jest jaki jest i już jest na tyle smutny i na tyle rzeczy, przykrości, tak, przerażające spotkamy dookoła, że tak naprawdę zostaje nam się cieszyć z tego, co jest, nie?
Przerażający, nie? Z małych rzeczy.
Tak, doceniać małe rzeczy, bo nie ukrywam, że na samym początku, jeszcze, jeszcze przed Żabką, człowiek nie potrafił tak się cieszyć z małych rzeczy, nie potrafił się cieszyć z małego sukcesu, mimo że no, dla niektórych to było Matko Boska niemożliwe, nie? Że to by się to udało. Ale powiem szczerze, w momencie, kiedy zacząłem prowadzić Żabkę i zaczęły wychodzić mi takie proste, takie małe rzeczy. Mówię, a planogram się zgadzał, a weryfikacja wyszła super, to człowiek zaczął tak inaczej patrzeć na ten świat, tak, doceniać, doceniać to, co ma.
Doceniać. I cieszyć się z tego, wiesz, to jest takie fajne, na tym chyba życie polega, żeby, wiesz, ludzie czasem sobie stawiają takie zadania bardzo, bardzo, e, e, wysoko tą poprzeczkę, prawda?
Tak, i przed, tak. Tak, dokładnie. Mhm.
Takie bardzo poważne zadania, e, i gdzieś po drodze zapominają właśnie o tych drobiazgach. Ja myślę, że cieszmy się z tego, że słońce nam pięknie świeci, że pogoda się zrobiła, że kwiatki wyszły. Ale wiesz co, powiem ci, że to jest bardzo ciekawe, co powiedziałeś na początku, że w momencie, w którym jeszcze nie otworzyłeś tej żabki, jeszcze nie przyniosłeś konkretnych zysków, prawda?
Mhm.
E, ty, y, dostałeś w trudnej, kryzysowej sytuacji pomoc.
Tak, tak, to jest, to jest bardzo ważne, bo tak naprawdę w momencie, kiedy to byłby mój sklep, nazywał się Krystian, <laughs> to tak naprawdę ja bym tylko decydował, czy to będzie naprawione, czy to nie będzie naprawione. Musiałbym dzwonić po hydraulika, musiałbym dzwonić po ślusarza, bo z drzwiami też był problem. Musiałbym dzwonić kogoś, kto mi wyreper- na, naprawi tak naprawdę dach, bo dach też przeciekał. Nie miałem za łatwo, <laughs> ale
Mhm.
Tutaj, kiedy mamy tak naprawdę takie możliwości, mamy to centrum wsparcia, przyjeżdżają osoby, robią ci to, znają się na tym, przyjeżdżają przede wszystkim fachowcy, a nie, <laughs> nie przyjeżdża pan Mietek, który robi wszystko.
I znają się na tym.
E, więc, więc przyjeżdżają odpowiedni fachowcy, którzy zajmują się stricte danymi rzeczami i tak naprawdę nas nic nie interesuje, nie? A w momencie, kiedy to by było nasze, to to są też dodatkowe koszty. Musimy za to zapłacić. A no taka prawda jest, to, to nie są tanie rzeczy, nie?
Mhm. Mhm. A tu przyjechali, zrobili i już.
I już koniec. I tyle.
I tyle.
<laughs> I tyle.
A, to, <laughs> to bardzo ładne.
<laughs> I high life. <laughs> Hawaje.
Powiedz, Krystianie, czego ci życzyć w życiu? Dalej tej radości, tej otwartości, którą masz w sobie?
E, tak, wydaje mi się, że e, najważniejsze to szczęście. Mi się wydaje, bo kiedyś, powiedziałbym tak pięć sześć lat temu, mówię, a to pieniędzy, bo człowiek młodszy to wiadomo, tylko, tylko takimi e, aspektami patrzył, ale na ten moment to chyba tylko szczęścia. Albo żeby zostało tak, jak jest i byłoby tylko lepiej.
Żeby nic się nie, żeby nie zmieniło się na gorsze.
Tak, żeby się nie zmieniło, żeby zostało tak, jak jest, a może nawet było w przyszłości jeszcze lepiej. Kto wie.
Wiesz, e, powiem ci, że jak mnie ludzie pytają, czego mi życzyć, to ja zawsze mówię, żeby nie było gorzej. E, I to jest chyba, chyba ważne, że, że człowiek jednak docenia to, co ma i to, w którym miejscu się w tym czasie znalazł.
Tak. <clears throat> Tak, dokładnie, dokładnie. Wydaje mi się, że e, w tym momencie szczęście, bliscy, rodzina, to jest takie największy priorytet w moim, w moim życiu, nie? No i oczywiście żabka, moje dziecko, tak? Bo ja nie mówię, że to jest żabka, tylko to jest moje dziecko. <laughs> To, to nie jest żabka, to jest moje dziecko.
Ale jesteś młodym tatą, więc wiesz, młody tata sobie świetnie radzi i to jest najważniejsze i dziecko dobrze prowadzi.
<laughs> Tak, tak. <laughs> Tak jest, <laughs> wydaje mi się, że tak.
I, i o dziecko dba. Krystianie, wiem, że angażujesz się w akcje charytatywne, czyli ty jako człowiek szczęśliwy i spełniony, młody tata małej żabki, <laughs> chcesz się tym szczęściem podzielić.
Tak, ogólnie u nas w Ostrowie mamy bardzo, w, i w rejonie mamy bardzo dużo mm, wieczorków.
Mhm.
A my sobie lubimy od czasu do czasu wyjść na taki wieczorek. No jak wiadomo, jak każdy.
Mhm.
I na tych wieczorkach są organizowane różne akcje charytatywne, różne zbiórki, więc ja sam, że tak powiem, z własnego doświadczenia wiem, jak to jest, kiedy tych pieniędzy nie ma, kiedy jest ciężko i kiedy te osoby potrzebują chociażby dziesięć do dwudziestu złotych.
Wsparcie.
To jest dla nas nic, ale dla nich to jest naprawdę wiele, więc Było parę takich wieczorków, gdzie sam osobiście zafundowałem, nie lubię się tym chwalić ani mówić o tym, ale sam osobiście za, zafundowałem bony do swojej żabki, żeby można było je wygrać w loterii.
Mhm. Czyli żeby mogły przyjść osoby, które tego potrzebują.
Tak jest, dokładnie były zbierane środki na chłopca ze stwardnieniem rozsianym.
E... Mhm.
Było, było dużo, dużo takich, takich przypadków. Strasznie mi dziwnie o tym mówić, bo nie lubię o tym mówić, <laughs> ale czasami, czasami potrzeba.
Ale czasem trzeba powiedzieć, ale wiesz po co? Nie po to, żeby się chwalić, po to, żeby dać innym przykład, żeby ich zmobilizować do podobnych działań.
Tak. Do, dosłownie przedwczoraj jeszcze był, e, pan chyba mogę o tym wspomnieć, e, pan z Lekarzy Bez Granic, e, więc sam e, też się zadeklarowałem, żeby miesięcznie przelewać tam kwotę pięćdziesiąt pięć złotych.
Tak.
E, I pan właśnie wytłumaczył, że tak naprawdę to jest miesięczny posiłek e, danego dziecka.
Mhm.
Więc dla nas pięćdziesiąt pięć złotych w miesiącu to tak naprawdę no, nie odczujemy czasami, że tak powiem, na inne platformy społecznościowe miesięcznie wy-, wydajemy więcej niż tak naprawdę na, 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 na pomoc.
Nie odczujemy tego, tak. Na posiłki dla dziecka.
No, no to jest, to jest właśnie to, nie? Że niektórzy po prostu tego nie zauważają i tak jak mówiliśmy wcześniej, nie potrafią się cieszyć z, z małych rzeczy, a naprawdę jest grono osób, które by się za na-, z nami zamieniły miejscami.
Mhm.
A my tego po prostu nie widzimy, nie?
Nie doceniamy.
Nie doceniamy tego, co mamy czasami, nie?
Mhm.
I to jest fakt.
I rzeczywiście ta działalność charytatywna, kiedy nam się lepiej dzieje, jest niezwykle ważna.
Ja się, ja się bardzo cieszę. Ja, dla mnie to jest takie, takie kurczę, fajnie, że komuś pomogłem, nie? Dla mnie to jest, to jest, jestem sam z siebie w tym momencie dumny. Nawet bardziej chyba dumny niż z, <laughs> z innych rzeczy, które osiągnąłem, bo wiem, że mogę komuś sprawić radość. Wiem, że dzięki mnie chociaż przez jeden miesiąc ktoś będzie mógł być najedzony, że, że no sprawię radość tej osobie i to jest chyba takie najważniejsze, mi się wydaje, w życiu, nie?
Tak, bardzo, bardzo to jest piękne, co powiedziałeś i bardzo ważne, że kiedy my mamy sukces, żeby się tym sukcesem dzielić.
Tak jest, dokładnie. Nie zostawiać tego może samem, sam, samemu dla siebie, tylko też pokazać innym, że się da, że, że naprawdę warto się dzielić, warto się cieszyć z małych rzeczy. To jest chyba taki jakby główny aspekt szczęśliwego życia.
Szczęśliwy człowiek, Krystian, powiedział Państwu, co trzeba robić, żeby być szczęśliwym. <laughs>
<laughs> Mam nadzieję. W momencie, kiedy... Pozwolę się napić.
Tak, napij się oczywiście. <laughs> Pyszna kawa.